Witam serdecznie. Spotykamy się dzisiaj z Andrzejem Rady i porozmawiamy na temat normosfery. Witam Cię.
Dzień dobry, witaj Aleks, witajcie.
Tak, NormoSfera, urządzenie albo pomieszczenie do poprawy zdrowia. No, ale powiedz, czym się różni NormoSfera od normobarii? Bo normobaria została w Polsce spopularyzowana przez doktora Jana Pokrywkę, który się zajmuje tematem długowieczności. A dlaczego zamieniłeś to na normosferę?
Z dwóch powodów, jakby dlaczego zostało zamienione. Jakby główny taki to dostępność i łatwość zrobienia. Jakby do normobarii potrzebne jest specjalne pomieszczenie, w które wytrzyma ciśnienie i to powoduje komplikacje techniczno-finansowe, a NormoSfera jakby jest prostsza, nie ma ciśnienia, więc to jest taka główna różnica.
Mhm. Mhm.
I efekty są minimalnie niższe niż przy normobarii, ale to jest tak mała różnica,
Że się opłaca.
że się opłaca. Tym bardziej, że no, normobarii, no, to różnica cenowa to jest 80%, więc tutaj nie trzeba i z technicznych rzeczy pomp do ciśnienia, ale i już specjalnych okien, specjalnego pomieszczenia, łazienek.
Mhm.
To są bardzo duże koszty, które piętrzą się, no i niestety to powoduje taką barierę do wybudowania normobarii, a w normosferze jednak te koszty są dużo niższe i też przejście, wejście tutaj jest mniej uciążliwe dla ludzi.
Mhm. Takie zwyczajne. Po prostu wchodzimy do pokoju.
Tak.
Tu jesteśmy w tym pokoju, właśnie w pokoju normosferycznym. Normalne drzwi są.
Tak. Więc nie ma żadnej śluzy. To powietrze też nie ucieka, jak jesteśmy w pomieszczeniu, w którym na przykład w domu między jednym a drugim pomieszczeniem jest ta sama temperatura, to nie trzeba żadnych takich dodatkowych przebudowań.
Mhm.
I jest to też dzięki temu łatwiejsze dla dzieci na przykład, no bo to przejście w normobarii to jest 10 minut w tom i z powrotem.
Mhm.
Więc to są już takie logistyczne, trzeba zaplanować nieraz to przejście, a tutaj jednak wchodzimy, wychodzimy, tak jak się tutaj szykowaliśmy, to było wiele przejść i nie trzeba było myśleć za każdym razem, czy czegoś się tam na zewnątrz nie zostawiło.
Tak. Dlaczego Cię ten temat zainteresował?
Przede wszystkim jest to praktyczna rzecz, czyli można dłużej żyć i zdrowiej żyć i też mieć jeszcze takie korzyści na przykład w postaci czasu na sen. Tutaj średnio ludzie o godzinie krócej śpią, często jest to nawet więcej niż godzina oszczędności w ciągu dnia, a to już jest bardzo dużo dla wielu ludzi.
Mhm. Mhm.
W tym czasie można no, Czy to trening, czy to jakieś inne rzeczy, które są, no, różnie, różnie można by wykombinować, co z tym czasem zrobić, ale to jest mnóstwo czasu i jeszcze przy okazji budzi się człowiek rześki, wypoczęty i jednocześnie pamięta więcej snów, ponieważ dzięki dotlenieniu mózg lepiej pracuje i nawet w czasie snu widać te efekty.
Mhm. Dobrze, no to tak, powiedz, na czym polega w ogóle ta idea? Co tutaj mamy innego?
W normosferze jest 7 takich rzeczy regulowanych. Przede wszystkim jest dopasowana ilość tlenu, dwutlenku węgla i wodoru jako gazy. Dodatkowo jest jeszcze jonizacja ujemna robiona, jest nawilżenie regulowane, temperatura i oczyszczenie powietrza. I to wszystko tak działa bardzo synergicznie i organizm tutaj doświadcza takiej homeostazy, no bo każdy gaz troszeczkę albo każdy element na coś innego wpływa, ale to wszystko w sumie buduje takie bardzo potężne narzędzie uzdrawiania.
Mhm. Tak, tutaj mamy monitorek. Ustawione mamy na 33%, czyli dochodzi do 33, jest prawie w tej chwili 32% tlenu. Na zewnątrz, tak jak badałeś, jest 20,9% normalnie w lesie.
Tak, tak.
20,9%. Dwutlenku węgla 1,5%. Dlaczego zwiększona ilość dwutlenku węgla?
Ponieważ dwutlenek węgla jest nam potrzebny do oddychania i badania profesora Butejko to mocno potwierdzają, ale nie tylko jego, tylko wielu innych doktorów też. Oraz możemy to zobaczyć na przykład po ilości krwi w hemoglobinie albo w krwi tętniczej, porównując u dzieci noworodków albo nawet u dzieci w trakcie jeszcze płodu, czyli jak są w brzuchu, a zaraz po urodzeniu, po odcięciu pępowiny.
Mhm.
I te, które są jeszcze w brzuchu u mamy, mają 6,5% średnio dwutlenku węgla w krwi tętniczej, a człowiek po urodzeniu, po odcięciu pępowiny ma już 4,5% średnio.
Mhm.
To jest nawet i 3,5 dochodzi, ale takie badania pokazują między 3,5 a 5%, a u noworodka jest między 6 a 8 nawet, ale ta średnia to jest 6,5. Więc mamy niedobory w porównaniu do noworodka. I teraz jak wypłuczemy dwutlenek węgla, na przykład jest taka popularna metoda Wima Hofa oddychania i tam się robi hiperwentylację i zaczyna się po pewnym czasie kręcić w głowie.
Tak. Mhm.
Wiesz, czym to jest spowodowane?
No jest za mało dwutlenku węgla.
Dokładnie. Za mało dwutlenku węgla i mózg jest niedotleniony. Mimo że mamy tego tlenu nawet i możemy mieć 100% saturacji, to mózg nie dostaje tego tlenu, bo nie mamy dwutlenku węgla.
Tak.
Dopiero jak się wstrzyma oddech, to jest to takie super poczucie tego mrowienia, bo wtedy ten dwutlenek węgla pozwala oddawać ten tlen do tkanek.
Mhm.
I my zrobiliśmy hiperwentylację i przez ten czas oddychania Wstrzymaliśmy dostarczanie tego tlenu i dopiero później jest to takie uwolnienie i dlatego też się ludziom podoba, bo to czują, ale najpierw trzeba było spowodować niedotlenienie.
Mhm. Dobrze, mam jeszcze wodór. Po co?
Wodór nam obniża stres oksydacyjny i uszkadza albo zamienia rodnik hydroksylowy na wodę i dzięki temu ludzie się mniej stresują i też się rozluźniają.
Mhm.
Sam dwutlenek węgla też jeszcze służy do rozluźnienia, ponieważ większa ilość dwutlenku węgla powoduje, że naczynia krwionośne się rozszerzają, więc lepiej tymi naczyniami krwionośnymi wszystko pływa.
Mhm. No dobrze, dobrze.
Efektywniej.
No to teraz jakie efekty tutaj zauważyłeś u ludzi, którzy przychodzą?
Efekty są powtarzalne, ale nie zawsze idealnie takie same, czyli nieraz jak ktoś ma gorszy stan ciała, no to troszeczkę więcej czasu potrzebuje na to, żeby uzdrowić się, ale standardem jest to, że już po nieraz jednej wizycie, a nieraz po kilku normuje się całe ciśnienie, właśnie stany zapalne znikają, no i 90% chorób to są stany zapalne różnego rodzaju.
Tak.
I dlatego tutaj w normosferze te 90% chorób znika, ponieważ jak stan zapalny to jest niedotlenienie i tutaj nawet taka sytuacja jest dzisiaj był człowiek, który na noc i był siny już, młody człowiek, 36 lat, a nogi sine, takie tutaj szerokie, nie było tam koloru skóry, tylko jakby jeden wielki siniak na nodze.
Mhm.
I tylko po jednej nocy już ta opuchlizna zniknęła w większości. Mógł chodzić, gdzie wczoraj wieczorem jak po niego jechaliśmy, no to nie trzeba było go wprowadzać do samochodu, bo nie miał siły stać na nogach, a dzisiaj chodził już po schodach, odzyskał mówienie sprawne, bo wczoraj też ciężko mu było mówić, więc to jest taki standard u ludzi właśnie, którzy są opuchnięci. To tutaj wszystko znika, takie opuchnięcia, bo te właśnie naczynia krwionośne się rozszerzają i wszystko lepiej jest transportowane, bo te opuchlizny, zakrzepice różnego rodzaju spowodowane są niedrożnościami i tam powstaje stan zapalny duży.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dodatkowo stawy, czyli jak ktoś ma problemy ze stawami, zwyrodnienia, też tutaj szybko to mija. I była niedawno znajoma, ona miała ból taki, że płakała w nocy tutaj z nogą i tutaj przy miednicy i po kilku nocach spania całkowicie zniknęło. To było na poziomie tygodnia, dwóch i więc to taka ciekawa rzecz, jak ktoś ma bóle stawy, wszystkie też bóle związane z mięśniami i sportowcy, jak mają jakieś nadrywania czy coś, to też się to dużo szybciej zrasta.
Mhm.
Dodatkowo i astma. Była niedawno kobieta z astmą, no to ona po 10-15 minutach czuła się, jakby była po sterydach, bo miała tutaj rozszerzone płuca i mogła normalnie oddychać.
Mhm.
I to dosłownie parę minut. Dodatkowo ludzie krócej śpią, tak jak już powiedziałem, to też standard, że już pierwsza, druga noc to już jest godzina krócej w ciągu doby, a jednocześnie szybciej się zasypia też, dużo łatwiej ludzie zasypiają, ponieważ jak się tutaj to człowiek rozluźnia, to nawet jeśli ktoś nie przyjechał na nockę, to często jak ktoś był zmęczony, pół godziny już tutaj kimka leci, ale jak ktoś ma zdrowe ciało i jest wypoczęty, to ma więcej energii, więc tak pierwsze wizyty są w zależności od ciała.
Mhm. Mhm.
Jak ktoś ma uszkodzone, to widzi szybciej efekty takie, że widzi naprawę, ale często zasypia na początku. A jak ktoś już jest zdrowy, to wtedy ma więcej energii.
Mhm. No tak, doktor Pokrywka wiele lat temu rozpropagował temat normobarii. W Polsce, z tego co wiem, jest ponad chyba już 160 takich urządzeń, jest cała sieć tych urządzeń. Jedna taka normobaria, taka komora, to koszt jest ponad milion, a pomimo tego to prosperuje, nie?
Tak.
Więc teraz jeżeli weźmiemy pod uwagę tego typu rozwiązanie, no to to jest coś no, niesamowitego, że to jest tak no, wielokrotnie tańsze. Więc jaka cena byłaby za coś takiego, za takie pomieszczenie?
Wielokrotnie tak. To wszystko zależy od wielkości pomieszczenia, bo tutaj jest zawsze to indywidualnie dopasowywane, ale ceny zaczynają się od 160 tysięcy i to jest około 12 metrów kwadratowych, czyli 30 metrów sześciennych.
Mhm.
Większe pomieszczenia nie rosną też wykładniczo, no bo tutaj wiele rzeczy jest jednorazowych, czyli czujniki, akurat my montujemy po dwa zestawy czujników na każdy gaz, żeby czujniki same nawzajem się też pilnowały. Jeśli jest zbyt duża rozbieżność, no to wtedy wyskakuje alarm, że jest to kalibracja wymagana, więc tutaj takie ochrona zdrowia była na pierwszym miejscu i tam, gdzie mogliśmy, stosowaliśmy po dwa zabezpieczenia, żeby to zawsze było jakaś opieka większa nad tym.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc no i tak sprzęt do normobarii jest potrzebny, tak? Bo tutaj ten sam sprzęt jest wykorzystywany.
Tak.
Najważniejsze w tym wszystkim jest serce całego systemu, czyli gdzie jest sterownik i on steruje tymi wszystkimi urządzeniami na podstawie odczytów, więc nie trzeba się tym zajmować i bez tego się by nie dało też, no bo jak nie mamy czujników, no to nie wiemy jakie są stężenia, więc to są rzeczy wymagające, a jednocześnie są to wszystko też rzeczy przemysłowe, czyli półka jest postawiona taka, żeby to się nie popsuło nam za jakiś czas, bo ja już pracowałem z normosferami i normobariami od wielu lat i zrobiliśmy też takie sterowniki na bazie chińskich podzespołów, chińskie czujniki, ale no niestety jak nie ma takich certyfikacji, no to to się wszystko psuło i Nie można by tego było zaoferować ludziom, więc tutaj wszystko jest tak, że przystosowane do pracy 24 godziny na dobę, pełne gwarancje, wszystko jest tak po ludzku.
Mhm. Mhm. Dobra, no to teraz tak, skąd się bierze tlen, skąd się bierze dwutlenek węgla i skąd się bierze wodór?
Wszystko z czegoś innego, czyli koncentratory tlenu to są, to jest jedno, one koncentrują tlen.
Tak.
Generatory wodoru generują wodór z wody.
Mhm. Czyli tlen jest brany z powietrza, azot jest wyrzucany przy pomocy pewnego typu separacji takiej, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie.
No.
Więc w taki sposób to działa, czyli do normosfery wymagane jest pomieszczenie dodatkowe. Czyli tutaj my teraz jesteśmy i tutaj prawie nie ma urządzeń, bo wszystko stoi w tym dodatkowym pomieszczeniu i tam jest i cały ten sterownik, szafa sterująca i te wszystkie urządzenia stoją tam, co też dużo miejsca nie zajmuje, bo jak ktoś ma nawet garaż, gdzie samochód tam stoi, to wystarczy pod ścianą się to ułoży, to się w większości pomieszczeń się zmieści, ale musi być wentylacja w tym pomieszczeniu, bo właśnie stamtąd brany jest tlen.
Mhm. Mhm.
Więc żeby to było efektywne, no to tam musi być jakaś wymiana tego powietrza. A dwutlenek węgla jest z butli z dwutlenkiem węgla. I tutaj to jest wymiana akurat tych butli.
Mhm. Mhm. Czyli dobrze, jaki jest koszt dwutlenku węgla w butli?
Jedna wymiana to jest 100 zł. Na takie pomieszczenie to jest mniej więcej dwie butle na miesiąc.
Mhm. Okej, czyli w sumie jeśli ktoś ma klientów, to są grosze. Okej.
No ogólnie utrzymanie normosfery takiej na takie pomieszczenie to jest 500-600 zł ze wszystkim. Z tymi butlami, prądem.
Dobrze, i teraz nagrywamy to w jakim celu? Czy chcesz, żeby tutaj ludzie przychodzili do ciebie, czy chcesz raczej promować, żeby ludzie sobie zakładali to u siebie w domu?
Jak ktoś chce przyjechać, to też może, ale bardziej jakby my celem jest wybudowanie tego, bo jak ktoś chce mieć tą pełnię, to żeby tutaj zrobić kurację, to trzeba być i tak codziennie. Tak? I tak samo jest w normobariach zalecane, ponieważ komórka macierzysta, tutaj NormoSfera i normobaria produkują komórki macierzyste, a one wracają do normy w ciągu od 1 dnia do 3 dni, w zależności od stanu człowieka.
Mhm. Tak. Mhm.
Jak ktoś jest...
Żeby w ogóle przyrost był, to chyba półtorej godziny minimum trzeba być w takiej atmosferze, żeby był przyrost komórek macierzystych. Nie?
Tak.
Czyli takie jednogodzinne sesje nie mają sensu zupełnie.
Nie, też już jest, bo już widzimy nawet, że nieraz i po godzinie są jakieś już ulgi dla ludzi.
Mhm.
Najczęściej to ta sen jest, bo w godzinę to już ludzie śpią często, ale
Mhm.
właśnie o to chodzi, że im dłużej, tym lepiej.
Mhm.
I jak tutaj ktoś myśli poważnie nad zwolnieniem starzenia takim zauważalnym, żeby to było mocne i też dla całej rodziny, no to dużo taniej wychodzi NormoSfera w domu niż jeżdżenie systematycznie i czas, i to wszystko, organizacja. Jak się ma to w domu, to się wchodzi zawsze, kiedy jest wolny czas i I śpi się.
Mhm.
I nawet to spanie już wystarczy. Tutaj nie trzeba już myśleć nawet, żeby jeszcze w ciągu dnia być, ale jak już ktoś będzie kilka godzin w ciągu doby, to już będzie miał naprawdę super efekty, bo jak widać nawet te różnego rodzaju choroby, wiele przychodziło tylko po spaniu w nocy, to to jest najbardziej efektywne.
Mhm.
No nie poświęcamy wtedy w ogóle na to żadnego czasu, a tak naprawdę jeszcze oszczędzamy, bo jak ktoś sobie policzy, ile może zarobić w ciągu godziny dziennie, to już są fajne liczby. A jak to będzie jeszcze żona, dziecko i kilka naraz ludzie może sobie zaoszczędzić ten czas, to już
Mhm. Tak, i mogą za znajomi skorzystać i tam ewentualnie jeszcze inni ludzie. Tak, przykładów uzdrowień, jeśli chodzi o normobarię, to jest w Polsce już zapewne już tysiące. Nie wiem, czy ktoś to jakby zbiera, czy kolekcjonuje te przykłady uzdrowień. Tak jak mówisz, NormoSfera jest tylko troszeczkę mniej skuteczna, natomiast jest no, tak jakby dziesięciokrotnie, bym powiedział, tańsza niż, no, ośmio-dziesięciokrotnie tańsza niż normobaria.
no ośmiokrotnie to już na pewno.
Okej, coś na zakończenie?
No zapraszamy wszystkich, to jest ważna rzecz, żeby to mieć. Myślę, że teraz to jest jeszcze nowość, ale za parę lat to będzie tak popularne jak klimatyzacja w domu. Mam nadzieję, że z czasem jeszcze obniżą się te koszty, ale no tutaj jest tak dużo tych różnych urządzeń, że nie wiem na czym za bardzo.
Że no i tak kosztuje, no i tak musi kosztuje.
Tak to kosztuje. To tak samo jak samochód, no ma części swoje i to wszystko wychodzi, ale jak ktoś sobie to policzy, ile zaoszczędzi na lekarzach w życiu, ile na tym czasie i tak dalej, to jest prosty wynik i dlatego ja się właśnie też tym zająłem. Jak ja zobaczyłem, jak można żyć i jakie to daje efekty, to jest naprawdę coś pięknego, bo bardzo często ludzie, którzy już nie mają, no lekarze już nie dają szans, to tutaj w normobariach już takich jest dużo przypadków, czy tutaj w samej tej normosferze też już są takie przypadki, gdzie lekarze już powiedzieli, no nie damy rady.
Mhm. Tak, no był taki znajomy, nieznajomy, słynny doktor Warburg przed II wojną światową, który dostał Nagrodę Nobla za to, że odkrył, że nowotwory są spowodowane niedotlenieniem, po prostu brakiem tlenu.
Dokładnie.
Więc tutaj mamy gotową odpowiedź dla pewnego typu dolegliwości.
Dokładnie, dokładnie.
Okej, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Dziękuję.